Witam Was serdecznie. Dzisiejsze pudełeczko jest częścią fantastycznej historii. Fantastycznej historii kobiety, którą spotkałam na swojej drodze kilka lat temu. Którą spotkaliśmy, bo poznaliśmy Beatkę, do której trafi to pudełeczko, i jej męża kilka lat temu na wycieczce do Egiptu. I wiecie co? I każde z tych pudełeczek to jest historia fantastycznej kobiety, którą albo spotkałam na swojej drodze wcześniej, albo spotykam w trakcie tego wyzwania, które mam od 1 stycznia. 365 pudełeczek, 365 fantastycznych kobiet, które spotkam na swojej drodze. Tę kobietę, Beatkę, spotkałam chyba 7 albo 8 lat temu. Spotkaliśmy w Egipcie. I przez tyle lat, wyobraźcie sobie, za każdym razem mamy kontakt. Jak są z mężem w okolicach Warszawy, zawsze się spotykamy. Albo my jesteśmy gdzieś w okolicy i w tym roku mieliśmy tę przyjemność spotkać się osobiście. Pojechaliśmy w góry i mieliśmy szansę się odwiedzić. Więc to jest coś niesamowitego, że takie pudełeczka jeszcze dodatkowo mogą połączyć fantastyczne kobiety. I Beatka w tym pudełeczku dostanie pielęgnację dedykowaną dla siebie. Tak jak ty możesz dostać taką pielęgnację. Jak możesz być cząstką tej społeczności niesamowitych kobiet, które dotknięte będą czymś niesamowitym. Fantastycznymi kosmetykami. Dbałością o siebie, uważnością na siebie, bo to nie jest tylko pudełeczko. To jest jeszcze relacja, którą tworzymy dzięki takim wyzwaniom, dzięki takim spotkaniom. I jeżeli jesteś taką kobietą, która potrzebuje czasu dla siebie, potrzebuje troski o siebie, potrzebuje może zmiany, może więcej pewności siebie, to to pudełeczko jest takim rozwiązaniem. Ale to pudełeczko też jest tym dodatkowym spotkaniem, które możemy mieć dzięki pielęgnacji. Pielęgnacji, którą dajemy sobie, ale też dzięki tej pielęgnacji sprawiamy, że druga kobieta zyskuje coś więcej. Więc jeżeli chciałabyś spróbować, to zapraszam Cię serdecznie. Przystąp do mojego wyzwania. Spróbuj. Zobacz, co ta pielęgnacja Ci przyniesie. Wszystkiego najlepszego. Dobranoc.